To jest super temat. Ada Borowicz, witam i zapraszam. Minister zdrowia ogłosił dziś trzecią falę pandemii. Tymczasem wzrasta liczba przeciwników restrykcji. Spotkałam ich w Murowanej Goślinie, gdzie zorganizowali happening, który daje do myślenia. Marsz niewolników.
Happening, który ma pokazać i działać na wyobraźnię osób, by zobaczyć, jakie mogą być konsekwencje poddawania się eksperymentowi medycznemu, jakim jest szczepionka nieprzebadana. Zobaczcie Państwo, to może być. To mogą być drgawki, to może być utrata przytomności, to może być paraliż twarzy, to może być bezsenność, to może być zapalenie opon mózgowych. Dlaczego my to pokazujemy? Ponieważ w telewizji pokazuje się jedną stronę medalu, jedną, a jak wiemy, każdy medal ma dwie strony. Dlaczego się nie mówi o zagrożeniach? Jeżeli podaje się w mediach tylko i wyłącznie korzyści, to znaczy, że jest to nic innego niż manipulacja. I zobaczcie Państwo, co się dzieje, kiedy ja zdejmę maskę. Mam twarz, mam jakieś emocje. To jest już oddzielny temat, ale teraz skupiamy się na tym. Zobaczcie, to są wolni ludzie, którzy poświęcają swój czas, żeby zamanifestować, nie w sposób agresywny, nie w żaden sposób krytykujący, ale zadziałać na wyobraźnię i pokazać realne zagrożenia, które niosą się z masową akcją, a nawet trzeba powiedzieć, nazwać to po imieniu Narodowemu Programowi Szczepień, które to produkty są nie do końca przebadane, stosuje się na grupie osób, które nie były badane. I ten happening, Marsz Niewolnika, ma pokazać, działać trochę na wyobraźnię.
Kim jesteście? Skąd jesteście? Jakie miasta Polski tutaj są? Bo to jest akcja ogólnopolska.
Akcja ogólnopolska jest Poznań, Szamotuły, Kielce, Oborniki, Murowana Goślina, Warszawa, Gorzów!
Murowana Goślina,
Zależy nam na dobru naszych seniorów, zależy nam na dobru obywateli. Nikogo do niczego nie przymuszamy, nikomu nie mówimy, że jest zły czy głupi, ale jesteśmy tą iskrą i tym impulsem, żeby włączyć myślenie i żeby zacząć się zastanawiać.
A co by państwo pomyśleli, gdyby zobaczyli takie osoby w, takiej, w takich przebraniach na ulicy? To daje do myślenia. I ten program, w tym programie dajemy szansę każdej stronie, żeby przedstawiła swoje argumenty właśnie o restrykcjach i o tej trzeciej fali pandemii. I o tych wątpiących będziemy dzisiaj rozmawiać. A z nami w studio Piotr Owczarski, rzecznik warszawskiego pogotowia, osoba zaszczepiona, dodajmy, pani Noemi Sopolińska, aktorka, która przeszła COVID, oraz na Skype'ie pan Jan Paweł Tomaszewski, przeciwnik restrykcji, a poza tym trener rozwoju osobistego, oraz doktor Łukasz Grabarczyk, lekarz pracujący na oddziale dla chorych z COVID, też osoba zaszczepiona. Witam wszystkich państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor.
Panie doktorze, pan się uśmiechał, jak pan widział ten materiał, który przed chwilą wszyscy widzieliśmy. Jakie reakcje?
Znaczy ja patrzyłem no, na te skafandry tak naprawdę, które tutaj mamy tuż za sobą, można powiedzieć, e, ponieważ już tutaj za drzwiami obok jest oddział, e, w którym no niestety musimy nosić tego typu e, skafandry. No i te przydałyby się na pewno nam, bo ich zawsze brakuje. E, I to nie jest tak, że my się chronimy przed szczepionką, my się chronimy przed koronawirusem, pomimo tego, że jesteśmy zaszczepieni, e, ponieważ wirus w dalszym ciągu jest groźny. E, no, trudno mi to zrozumieć, myślę, że to jest, no tam nie widziałem też żadnych osób, które były, można by powiedzieć, w grupie ryzyka. Wszyscy byli bardzo młodzi. Nie było osób, które są teraz w grupie szczepionych. No, trudno komentować.
Pani Noemi Sopolińska jest tą osobą, która przeszła COVID. Jak pani zbija argumenty tych, którzy nadal wątpią?
To, co ja mogę powiedzieć, to na pewno na samym początku też nie ufałam, nie wierzyłam. Ja przeszłam COVID, przeszłam pierwsze trzy dni bardzo niefajnie, bo miałam czterdzieści jeden stopni gorączki. Następnie było wszystko okej, w porządku, myślałam, że, że jest dobrze i tak mnie uderzyło kolejne dwa tygodnie tak naprawdę, że non-stop osłabienie, non-stop nie, nie miałam siły, nie mogłam się wyspać, non-stop spałam tak naprawdę. No i ten ból w klatce był czymś, czego nie doświadczyłam wcześniej, dlatego między innymi um, uważam, że koronawirus istnieje i nie jest to zwykła grypa, jak niektórzy uważają.
A nasz przeciwnik restrykcji jest zwolennikiem tego, żeby zamykać i stosować się do restrykcji, czy właśnie żeby je odpuścić, bo pandemii nie ma?
Witam serdecznie, witam drodzy goście, drodzy telewidzowie. Moi drodzy, temat jest bardzo złożony i po pierwsze dziękuję za zaproszenie i za podjęcie tego tematu. Myślę sobie tylko, że zbyt mało jest rozmów, a zbyt dużo jest traktowania obywateli i ludzi jak osoby, nie wiem, małoletnie, jak niepotrafiące racjonalnie myśleć i funkcjonować, ponieważ kiedy usłyszałem, kiedy teraz ostatnie restrykcje trochę zostały zwolnione i pan premier mówi, że warunkowo, że my tutaj coś testujemy warunkowo. Nie ma żadnych analiz, żadnych badań na, na danych, bo żeby czymś zarządzać, trzeba mieć jakieś dane. Czy te restrykcje mają jakieś uzasadnienie medyczne, czy jest jakaś, czy jest jakaś poprawa, czy coś w tym temacie się zmienia na lepsze. Nie ma. Jesteśmy tylko straszeni. Dwa, jeżeli chodzi o polskie prawo, to najwyższym aktem prawnym jest konstytucja i to jest temat, w którym myślę, no, nikt tutaj w studiu nie będzie polemizował. I zgodnie z zapisem, jednym z artykułów, który w konstytucji widnieje, jest zapis, że choćby jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, nie można nikomu ograniczać prowadzenia działalności gospodarczej, chyba że stanowi o tym specjalna ustawa, bądź jest też stan wyjątkowy, bądź stan nadzwyczajny. I teraz Tu nie chodzi o to, że ja kwestionuję, że nie ma koronawirusa, bo czytałem książki i słuchałem też doktora Guta, który mówił, że koronawirusy już dawno z nami były, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, więc to nie jest kwestia, czy ktoś mówi, że wirus jest, czy nie ma. Z punktu medycznego jest w ogóle też ciekawe uzasadnienie, bo cały czas słyszymy, że ten wirus nie do-, w ogóle nie został wyizolowany. Więc ta grafika, którą my widzimy, którą pokazuje się w mediach, ten z takimi tutaj trochę wyglądający jak Shrek, jak taki ogr, no to jest tylko jakaś tam grafika. I teraz śmiertelność. Ja, ja w ogóle nie kwestionuję, że pani, która tutaj była, jest, była chora. Ja też wielokrotnie przechodziłem grypę, bardzo ciężko, ludzie umierają na grypę. A jeżeli chodzi w ogóle, słuchajcie, o, o dane, to za cały rok dwa tysiące dwudziesty na, na grypę chorowało ponad trzy miliony, trzy miliony sto sześćdziesiąt cztery tysiące czterysta czterdzieści sześć osób. I to są dane z P Z H dostępne na stronie p z h kropka gov, jeżeli chodzi o, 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 o statystyki. Na COVID milion dwieście pięćdziesiąt pięć.
To, to korzystając, ja w tej chwili może oddam głos lekarzowi, korzystając z obecności lekarza.
Tak.
Panie doktorze, czym różni się grypa od kowida?
To oczywiście są różne grypy. Trzeba pamiętać o tym, że tak samo jak w koronawirusach są różne szczepy, akurat teraz mamy SARS-CoV dwa wyjątkowo zjadliwą wersję, to tak samo jak grypa H jeden N jeden.
A co to znaczy zjadliwa?
Tak naprawdę jest. To znaczy, po pierwsze, szybko się transmituje, a po drugie powoduje zgony, powoduje ciężkie zapalenia płuc. No COVID dziewiętnaście powoduje bardzo ciężkie zapalenia płuc, powoduje różne, różnego rodzaju powikłania zatorowo-zakrzepowe, zapalenia mięśnia sercowego i różnego rodzaju e, szereg dolegliwości. To tak samo jak grypa. No, wszyscy myślą, że grypa to jest łagodna choroba. To też nie jest łagodna choroba. Trzeba pamiętać o tym, że e, grypa również wielokrotnie spustoszy-, spustoszyła populację e, naszej planety, można powiedzieć. To, że w tej chwili jakoś tak mamy, że jest dla nas na tyle łaskawa, że e, na te szczepy takie najbardziej zjadliwe się jakby nie aktywują tak często, albo nie powstaje pandemia grypy, no to to jest tylko i wyłącznie los, to jest tylko i wyłącznie czas. Prawdopodobnie taka, taka pandemia również być może nas czeka, być może za sto lat, za dwieście, ale kiedyś się pojawi.
To zapytajmy rzecznika warszawskiego y, pogotowia. Czy ten okres, który w tej chwili, okres pandemii, możemy porównać z jakimkolwiek momentem w przeszłości? No bo skoro porównujemy grypę z kowidem, no to teoretycznie to jest nic nowego.
Powiem tak, no od marca e, tych wyjazdów jest bardzo wiele i tutaj e, koledzy mają pełne ręce roboty, mówiąc językiem kolokwialnym. My od kilku dni obserwujemy e, ponowny wzrost zachorowań na COVID dziewiętnaście i tych wyjazdów covidowych jest po prostu więcej. E, szpitale ponownie...
Czy to już jest trzecia fala? To jest to, co minister mówił? Czy to może być...
Tego jeszcze nie wiem, bo to jest takie hasło umowne, natomiast rzeczywiście widzimy wzrost i tych wyjazdów covidowych jest znacznie więcej. Widzimy znów, jak szpitale się powoli zapewniają. Ja bym chciał tylko powiedzieć, że Ze statystyk wynika, że na COVID zachorowało w Polsce pięćdziesiąt tysięcy pielęgniarek. Nie na grypę, nie na przeziębienie, ale właśnie na COVID. sześćdziesiąt sześć pielęgniarek zmarło i to są też dane, z którymi nie wolno i nie można polemizować.
Czy pani Noemi porównałaby pani grypę z kowidem? No pani sama przeszła, jest pani osobą młodą, czyli teoretycznie niskie ryzyko.
Mhm. Ja nigdy nie miałam e, takich problemów, jak mam być szczera, jeżeli chodzi o oddychanie na przykład wcześniej z mm, różnymi innymi chorobami. Nie miałam tak wysokiej gorączki, a miewałam na przykład um, anginę średnio co trzy miesiące przez pół, przez no dwa lata jakoś tak. I nigdy nie miałam czterdzieści jeden stopni, więc to było dla mnie takim jakby czerwonym światłem. E, Następnie bóle w klat-, w klatce piersiowej to było coś, czego ja nie byłam w stanie wytłumaczyć w żaden inny sposób, bo nie palę papierosów, e, ani innych rzeczy jakby nie robię, które miałyby wpływać na moją, e, moje oddychanie. E, Uprawiam dużo sportu, więc tak naprawdę pomagam sobie. E, I następna rzecz też te mm, bóle w klatce piersiowej, e, to taka, takie poczucie, że nie mogę nic zrobić, że nie mam siły, że cały czas chciałabym coś zrobić, a po prostu zwyczajnie mi się nie chce.
To wróćmy do naszego przeciwnika restrykcji. Pan cały czas się uśmiecha. Dlaczego? Słyszy pan takie historie. Młoda osoba bardzo ciężko przechodziła COVID.
To znaczy ja się uśmiecham, bo jestem po prostu pozytywną osobą i, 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 i dlatego lubię się uśmiechać. I Szanowni Państwo, jakby cały temat rozchodzi się na, na wiele płaszczyzn. Jedna to jest, to jest sama choroba. Ja mam koło siebie z piętnastego lutego z Ministerstwa Zdrowia ilość zgonów od czwartego marca dwa tysiące dwudziestego do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego na COVID z powodu samego kowida. Ilość zgonów to jest pięć tysięcy sto dwie osoby, więc to jest jakiś, jakaś konkretna liczba. Trudno ją zestawić z czymś innym, bo to jest, to jest jakaś, jakaś kropla. Natomiast wróćmy do tego, co było na samym początku, co pani redaktor pokazała, ten, ten happening. Forma happeningu pokazania trochę ostrzeżenia też ludzi. I chciałbym się tutaj przy tym chwilę zatrzymać, bo zobaczcie Państwo, przekaz jest jednokierunkowy. My słyszymy tylko o zaletach, tylko o korzyściach i tutaj przechodząc jakby od kowida do tego też, co się dzieje dzisiaj, czyli Narodowego Programu Szczepień. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale parę, parę dni temu zna-, zmarł doktor Witold Rogiewicz, który niespełna trzy tygodnie po drugiej dawce po prostu nie ma go już z nami. W sposób bardzo prześmiewny, ironiczny mówił, że teraz go chwilę nie było, kiedy nagrywał szczepienie z pierwszej dawki, że on teraz ma autyzm. I tutaj dochodzimy do jakiejś takiej bariery absurdu, załamania pewnych relacji, jakiegoś takiego poszanowania. Tym happeningiem chcieliśmy pokazać, że istnieje ryzyko i istnieje realne zagrożenie Tego medycznego zabiegu, tego eksperymentu, który zresztą nikt nie chce brać za to odpowiedzialności. Osoby, seniorzy w ogóle nie były brane pod uwagę, jeżeli chodzi o grupę, wobec których prowadzone były badania, a dzisiaj seryjnie się te osoby szczepi. Ja sam osobiście dzwoniłem w ubiegły weekend, a w sercu maj, do domu, do domu seniora prywatnego, w którym zmarło dziewięć osób bezpośrednio po podaniu szczepionki. Pani dyrektor nie chciała ze mną rozmawiać, od razu się rozłączyła. I ja absolutnie nie jestem tym, co kwestionuję i nie będę pani, która tutaj jest gościem, mówił, że ona, nie wiem, nie miała koronawirusa.
Dobrze, to teraz oprzyjmy się o fa- na faktach.
Nie, moi drodzy.
Przygotowałam dla Państwa zestawienie.
Tak.
Chciałabym je Państwu teraz pokazać. To jest ten bilans pandemii w Polsce, o którym zresztą nasz przeciwnik restrykcji wspominał. Mamy ponad milion sześćset tysięcy zakażonych. Sam wczorajszy dzień to osiem, ponad osiem tysięcy siedemset nowych zakażeń. Mamy ponad czterdzieści jeden tysięcy ofiar. Dla porównania miasto Kołobrzeg ma czterdzieści osiem tysięcy mieszkańców. To tak jakby wymazać prawie cały Kołobrzeg z mapy Polski. Mamy pacjentów w szpitalach dzisiaj ponad dwanaście tysięcy, ponad tysiąc trzysta osób pod respiratorami, no i około dziesięć procent zakażeń aktualnych koronawirusem to te, tą groźniejszą mutacją brytyjską. No i mamy te, te wyzwania związane z życiem w pandemii, no bo przecież wszyscy zadajemy sobie te pytania. Mamy pytania o przyczyny pandemii. Jak to się stało, że wirus nagle przeskoczył, mówiąc kolokwialnie, na człowieka? Mamy ponad dwieście różnych objawów w tej chwili sklasyfikowanych, e, objawów zakażenia kowidem. Mamy brak leku, ale mamy szczepionkę, więc pytanie, czy jest sens wątpić. Mamy widmo katastrofy gospodarczej, to jest bezsporne. Pytanie, jak to przejdziemy? Czy należy nadal trzymać się restrykcji, czy je luzować? No i pytanie podstawowe, komu ufać? Mamy zatem e, u nas lekarza. Panie doktorze, co zrobić? Mamy pytania wątpiących, mamy tutaj pana. Co pan poradzi? Pan osobiście jest zwolennikiem tego, żeby trzymać się restrykcji.
Zdecydowanie tak. Oczywiście ja rozumiem też sprzeciw, który jest, to znaczy on nie powinien być sprzeciwem. Ja myślę, że to jest bardziej wyraz frustracji, ponieważ no, żyjemy w zupełnie innych czasach od mniej więcej roku. Eee, bodajże za tydzień czy za dwa tygodnie będziemy mieli rocznicę pierwszego przypadku zakażenia COVID dziewiętnaście w naszym kraju. No i ten świat się zmienił. My dążymy do wolności, do spotkań, do tego, żeby nie było maseczek, do otwartych restauracji, hoteli, ale no tak naprawdę no jesteśmy w dobie epidemii. Ludzie umierają. No, statystyka, na której tutaj mówimy, czy na prawo, którym się posługujemy, no niestety konstytucja, mimo tego, że obowiązuje, to jest prawda, ale nie obowiązuje koronawirusa. On jest wobec prawa obojętny.
A ludzie mają prawo do...
Granic też, granic też nie przestrzega. Jeszcze jedno pytanie, bo pan jest po, drugich, po drugiej też dawce szczepienia.
Nie przez...
Jakie ma, miał pan te objawy poszczepienne? Czy coś niepokojącego wystąpiło? Bo to jest często podnoszone przez przeciwników szczepień.
Absolutnie nie. Z pełną odpowiedzialnością mogę Państwa zachęcić do programu szczepień. Jest to bardzo przyjemny zabieg wbrew pozorom, ponieważ człowiek nie czuje tego ukłucia, ono jest bardzo delikatne i nie ma żadnych niepokojących objawów po. Także zaświadczam własną osobą, że jest to bardzo ważne, żeby się szczepić. Proszę się niczego nie bać. Jest to wszystkim potrzebne. I pamiętajmy o jednej rzeczy. Dystans, dezynsekcja, dezynfekcja i maseczki. To są trzy bardzo ważne zasady, które musimy, których musimy przestrzegać, żeby inni mogli się czuć bezpiecznie.
To czy nasz przeciwnik restrykcji zaszczepi się, czy jednak e, nie przyjmuje tych argumentów? Nie mamy leku na koronawirusa, zostaje tylko szczepionka.
No właśnie, ta teza, że nie mamy leka, leku też jest nie do końca prawdziwa. Pani redaktor podała ilość zgonów czterdzieści jeden tysięcy, ja pani podaję dane z Ministerstwa Zdrowia pięć tysięcy sto dwie osoby, jeżeli chodzi o zgon bez chorób współistniejących. Jeżeli wśród tych czterdziestu jeden tysięcy, które pani podała, jest na przykład osoba, która ma dziewięćdziesiąt lat, to jest historia prawdziwa. Sąsiadka moich teściów, która zmarła w wieku dziewięćdziesięciu lat w domu opieki, zmarła mając dziewięćdziesiąt lat, wpisano jej COVID, rodzinie nie pozwolono się w ogóle z, niej, z nią pożegnać ze względu na kwarantannę, natomiast ani w domu pogrzebowym, ani w całym procesie tym pogrzebowym nikt nie był na kwarantannie. Ja mówię o takich absurdach i o takich rzeczach, które no, o których powinniśmy rozmawiać, które mają, które mają miejsce. Odpowiadając na pytanie, ja nie chcę się szczepić, na pewno nie będę tego robił, bo uważam, że jest to eksperyment medyczny. Znam znacznie więcej dróg i środków do tego, żeby dbać o zdrowie, wzmacniać organizm i żeby czuć się dobrze.
Niestety pierwszy raz to fakt.
Studiując psychologię, uczono mnie tam, tylko dokończę myśl, że jeżeli mówimy, tylko chciałbym dokończyć myśl.
Zderzyliśmy się z pandemią na taką skalę, w tak rozpędzonym świecie. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszego programu. Będziemy do tego tematu jeszcze wracać. Jesteśmy dla Państwa. Do zobaczenia.